Cześć, witam wszystkich z tej strony oczywiście Kosik i zapraszam Was na kolejny gameplay z Bus Simulator dwadzieścia jeden. Słuchajcie, w tym odcinku będzie mała zmiana planów. E, w sensie zmiana planów co do odcinków. Już Wam mówię, do czego, do czego zmierzam. E, tutaj jak mamy tutaj misję, sobie tak wykonywaliśmy misję w poprzednich odcinkach. Tych misji jest coraz więcej, są one coraz dłuższe. Także no jedno i to samo pokazywać na kanale to tak no, bez sensu, nie? Także zrobimy tak, że ja sobie będę misję po prostu wykonywał poza, poza odcinkiem, a na każdy nowy, każde nowe nagranie będziemy sobie robić zakup autobusu, jego prezentację, no i przejazd na jakiejś y, trasie z danego zadania. Także poprzednie zadanka wykonałem oczywiście. Teraz skoczyło nam nowe. Musimy, odblokowaliśmy sobie dworzec główny, czyli on jest tutaj, Central Bus Station. I, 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 i zrobili, zrobiłem tutaj taką małą trasę, która właśnie zaczyna się od Bus Station i pojedziemy sobie tutaj, jak to się mówi, brzegami miasta, a potem na peryferia, tutaj przez te wioski, pojedziemy przez Steinek, miniemy dwa rondka, wrócimy na Main Station, czyli dworzec P K P i wrócimy sobie do dworca głównego autobusu. Także słuchajcie, taki jest plan, żeby nie było zbyt monotonnie. Bierzemy się za zakup autobusu, którego oczywiście jeszcze, jeszcze, jeszcze nie mam. <clears throat> Czyli o, na przykład tego chciałbym wziąć e, biznes klasę S cztery jeden siedem U L i sobie po prostu tego weźmiemy. Tego jeszcze mam zablokowanego. Nie wiem dlaczego jeszcze jest zablokowany. Trudno. Weźmiemy sobie ten model, o jeden model wyższy. No i zobaczmy. Marka Setra, model biznes klasa, siedzeń sześćdziesiąt jeden, miejsc stojących czterdzieści sześć, długość trzynaście metrów, szerokość dwa i pół, wysokość trzy przecinek trzydzieści sześć metra, waga prawie dwadzieścia ton. Proszę bardzo, typ silnika benzyna, moc dwieście sześćdziesiąt pięć kilowatów, koni mechanicznych chyba. No i tam dwie osiem moment obrotowy, także tak to wygląda. Zobaczymy sobie go w środku.
Nie mogłem tylnych drzwi otworzyć, nie wiem dlaczego. Jak on tutaj wygląda? No dosyć fajny. Taki no, akurat na, na tereny wiejskie. <laughs> Dosyć fajnie zrobiony. Dużo, dużo będzie można pasażerów tutaj przewieźć. Dobra, usiądźmy sobie za kółkiem. Zamknijmy drzwi. No super, dobra, światełka mam już tutaj włączone. W kokpicie też tutaj jest powłączane wszystko, także nie będziemy robić jazdy próbnej, od razu nim jedziemy na miasto. No i oczywiście kupujemy. Mam dużo pieniążków, bo tak jak mówię, poza odcinkiem sobie wykonałem tamtę misję, trochę pojeździłem, żeby tam przystanki podrasować, także dobrze, to teraz sobie przypiszemy go do naszej nowej trasy, czyli trasy numer dziesięć. Pojazd do stałego kursu, oczywiście moja setra. Jeszcze co jeszcze można by ją spersonalizować troszeczkę. Czekajcie, zanim, go, zanim ją przypiszę, tak sobie zróbmy. Gdzie jest mój garaż? Yy, Business Park? Nie, tutaj gdzieś tu było malowańsko. Tutaj jest malowanie. No właśnie. <clears throat> Dobra. Kurczę, jeszcze takiej opcji nie, nie robiłem, żebym tutaj musiał wjeżdżać autobusem, żeby <laughs> go zmodernizować. A musi być poprawnie zaparkowany. No a co, nie jest? No, a, czekajcie. No przecież jest tutaj. No nie wiem, o co tutaj im chodzi. Przecież dobrze zaparkowałem autobus. Dobra, zrobimy to, <laughs> jak to się mówi, w sposób standardowy. <clears throat> Zmień, a, zmień pojazd. Setra.
Dobrze. Więc tutaj sobie weźmiemy tak. Personalizuj mój wygląd i jakieś owijki. Owijki są fajne. Owijki mi się podobają. Co my tutaj mamy? Jakieś takie kolorowe. Coś byśmy takiego fajnego wzięli. Gamescom. <laughs> To chyba jakiegoś Gamescoma tam mam. Tego też już mam. Tu też coś z Gamescomu. Line czterdzieści dwa. No, sporo tych owijek jest takie. Co tu jeszcze mamy? Taki znowu jakiś zielony. Tu z dinozaurem jakiś. <laughs> Powiem, powiem wam, że nie wiem. Kurczę, nie wiem. Wszystkie, wszystkie są w sumie takie Game Tech. No, weźmy sobie tego Game Techa. A co? Dobra. Wybierz. Aha, Q, zastosuj zmiany. I akceptuj. Dobra. No to teraz mamy to. Teraz możemy nasz autobus przypisać, przypisać do trasy numer dziesięć. Pojazd do stałego kursu. Setra. Dobra. Jest przypisany. No i jedź. Mam nadzieję, że od razu wyjadę stąd. O kurczę, wjechałem. <laughs> Co tu się dzieje? Czemu ja nie mogę? Aha. Kurczę, jeszcze drzwi. <laughs> Otworzą mi się drzwi? Tak, super, dobra. <clears throat> Kurczę, powiem wam, że pierwszy raz jestem na tym placu manewrowym. Okej, dobra, słuchajcie. Czemu to jest napisane trasa swobodna? Jak ja go przypisałem na, na trasę dziesiątą. Co tu się odwaliło? Czekajcie jeszcze raz. Trasa numer dziesięć. No jest setra przypisana. Jedź teraz.
Dobra. Mamy, pojawiło się siedem minut, także dobra, słuchajcie. Yy, teraz zrobię małą, yy, małe, małą ścinkę. Po co macie patrzeć, jak tam <laughs> dojeżdżam do tego dworca, także widzimy się już na dworcu P K S-u. Dobra, słuchajcie, już jesteśmy praktycznie na miejscu. Dla was to była chwileczka oczywiście. Mi to zajęło kilka minut, <laughs> żeby tutaj dojechać. No ale już jesteśmy na nowo otwartym dworcu, dworcu P K S. No, ruszaj się, człowieku. Nie mam czasu i tak mam już z tym już kilka sekund spóźnienia. No i tu teraz oni będą dreptać mi po, po tej drodze. No, ruszać się, ruszać się, ludziska. Ale to jest masakra. Normalnie w zwolnionym tempie tutaj wszyscy chodzą. Dobra. Teraz na który tutaj muszę peron podjechać. Mm, kurczę, tutaj nic nie jest napisane. Jest tylko Central Bus Station. Czekajcie. Muszę na mapę popatrzeć. Na którą stacyjkę? Chyba na albo pierwszą, albo drugą. Tam, gdzie jest pełno ludzi. O, dwójka. Dobra. To lecimy pod dwójeczkę. No, sporo ludzi poza miasto będzie jechać. No tak, używaj kierunkowskazów. Tak, ja wiem, no. <laughs> Dobrze. No to przyklękamy, otwieramy drzwi. Zapraszamy pasażerów. Dobry czas. No powiedzmy, że w miarę czas. Także tak się, taki to mamy właśnie plan. O, jeszcze tutaj mi dzień wypłaty wpadł. Nasza nowa setra zakupiona. Także zaraz sobie nią pojeździmy. Ludziska już siedzą na swoich miejscach. No skakuj, gościu. No, kilka osób jest. Później sobie będziemy sprawdzać bileciki. Teraz, tak jak, tak jak mówiłem, jedziemy tą trasą numer dziesięć.
It's about time we got a bus route.
Czyli, czyli, czyli sobie pojedziemy właśnie tutaj obrzeżami miasta, potem na peryferia. Zrobimy takie duże, duże kółeczko, wrócimy przez dworzec P K P i z dworca P K P miastem do naszego głó-, y, głównego Central Bus Station.
Is my ticket still valid?
Tak, będziemy tikety sprawdzać. <laughs> Niedługo. Dobra, lećmy, bo już jestem dwie minuty na kresce, a czas leci.
No powiem wam, że tym autobusem się inaczej kieruję niż, <laughs> niż tymi Mercedesami lub tym, lub tym Manem, co miałem, a co mam dalej, gdzieś tam sobie one jeżdżą.
Have you seen the scary cat at the university?
Tutaj pod tym względem no bus jest chyba, powiedzmy, że w miarę symulacyjny, że no, technika kierowania, mechanika każdego pojazdu jest troszeczkę inna.
Hey, watch out!
Co tam się stało? Jest ok. Jak troszeczkę sobie czasu nadrobimy, to oczywiście sprawdzimy bileciki. <clears throat> Roman Road.
Do I have a valid ticket?
Zaraz sprawdzimy twój ticket. Don't worry. Ale sporo, fajnie. Podoba mi się to, że, że zmienili intensywność pasażerów.
Hey!
W poprzedniej części tylu ludzi wsiadało jak, e, <laughs> jak był jakiś event, nie? Event, czyli jakieś święto narodowe.
A few years ago, I went up the mountain. The view was amazing.
Tutaj takiej opcji nie ma. Tak już patrzyłem też na ustawienia y, tamtej części, bo poprzednio można było sobie włączyć lub wyłączyć święto narodowe. Tutaj takiej opcji nie ma niestety. Tak mi się wydaje, że w tej, tej setrze tak blisko, blisko tej kierownicy siedzę. Tak w tym w Mercedesie i w tym Manie tak siedziałem troszeczkę dalej, także nie wiem, czy coś tutaj ja źle ustawiłem, czy, czy ten autobus tak ma. Czekajcie, tutaj ja muszę jechać. A, muszę jechać w lewo. Tu jeszcze mam drogę zamkniętą na, tam pewnie na airport, czyli na port lotniczy będzie otwarte. Teraz sobie pojedziemy na peryferia. Dobra, nic nie jedzie. Też muszę uważać, bo ta setra jest, jakby nie było, troszkę dłuższa niż, e, <laughs> niż te autobusy, co mam poprzednie, czyli Mercedesy, e, Citaro i no i tam chyba jeszcze Mana mam. <clears throat> Ale w sumie tragedii nie ma, bo nie jeżdżę po mieście, nie jest, nie jest ciasno, także dobra. Kolejna tura ludzisków. Zapraszam. Słuchajcie, bileciki mam wyłączone, ponieważ, no ponieważ trochę zaczęło, zaczęło mnie to męczyć, sprzedawanie tych biletów. Także tą opcję sobie wyłączyłem. Także umówmy się, że, że każdy z pasażerów sobie <laughs> zakupuje bilety przez apkę online. No i ten bilet powinien mieć, a ja sobie będę od czasu do czasu no, sprawdzał, nie?
Gustrom Grammar School. Dziura. Dziury wyłączyłem. Bo to bez sensu, za jakiś wjazd na dziurę mi jakieś odejmują punkty. Też tego nie mam. Wyłączyłem też te, równe, te, te różne udziwnienia, jak tam, że pasażer słucha głośno muzyki, czy tam, nie wiem, pasażer blokuje drzwi. To też jest takie, no, dziwne, nie? Dobra, hopka przejechana. No tutaj w tych terenach to chyba pierwszy raz tutaj jestem. Czy muszę kiedyś takie zrobić porównanie osiemnastki i właśnie dwudziestki dwójki, jak to, jak to, jak to poprawili, jak to teraz wygląda? Bo na pewno jest dużo lepiej. A teraz tego po prostu już nie pamiętam. To w osiemnastkę już jakiś czas temu się grało. A może teraz sprawdzimy bileciki, a co? Trochę ludzi weszło. Nie, no nie siadaj, tylko ty mi sprawdź bilet. O.
Here's the ticket. And here's a picture of my cat.
Proszę siadać.
She's called Pearly.
O, proszę bardzo, już jeden gapowicz.
Sure. Choose something sweet.
Kurczę, dużo, dużo miejsca, a tak nie chcę skorzystać z siedzenia, chcę sprawdzić bilet. Zobaczcie, nie ma triggera. O, dopiero tutaj jest trigger. <laughs>
Hold on.
Here.
Here. Here you go.
No tutaj wszyscy mają, bardzo ładnie. Także jak na razie tylko jedna osoba na gapę.
Here you go.
Uh, ah. Here you go.
Wait a second. Uh, there.
Zobaczcie, wszyscy siedzą pojedynczo. Każdy chce przy oknie. O, proszę, drugi pan, który nie ma biletu. No zobaczcie, wszyscy przy oknach siedzą. <laughs>
Ah, hiking is really not my thing.
Dobra. Lecimy dalej.
Walking.
Nic nie jedzie? Nic nie jedzie, dobra. To go.
Next stop. Steineck Chapel.
Steineck Chapel. Za minutkę pięćdziesiąt, no to spokojnie. Tutaj akurat po tych, <laughs> no po tych terenach wiejskich, no to się fajnie jeździ, bo tutaj nie ma za dużo skrzy-, tych skrzyżowań. Nie tak jak w mieście, że tam kurcze blokują się. Tu jest w miarę, w miarę fajnie. No czekajcie, coś się rozpędzam za bardzo, pięćdziesiąt kilometrów na godzinę.
Hi. Oh, hey.
Zaraz tu na mandat wlepią.
I'm on the bus, yeah. On the bus. Mm, well, I thought we'd be meeting him tomorrow.
Oh, he got sick.
No to akurat, kurczę, droga z pierwszeństwem. <laughs> Się, no, z, że muszę ustąpić pierwszeństwa przejazdu. Zaraz zobaczymy, ile tutaj sobie postoimy, bo ten trafik to tutaj normalnie. Popatrzmy sobie z góry na nasz piękny, wspaniały nowy autobus Setrę dziesięć. Wycieczka specjalna. Czemu wycieczka specjalna? Ciekawe, czy ja to jakoś mogę ustawić. No, już pojechali? Pojechali. Dobra. Ja tutaj jadę na wydrę. Nie będę się tutaj <laughs> zatrzymywał. Trzeba by sobie też jakiegoś któregoś dnia, któregoś odcinka zrobić e, trasę nocną. To był przystanek. Czemu ja go opuściłem? Nie zaznaczyłem go. No, gdzieś mi umknęło. siedemdziesiąt. Aha, dobra. Tak właśnie się zastanawiałem, jaka tu jest, jakie tu jest ograniczenie prędkości. Czyli tutaj mamy do siedemdziesięciu. A tutaj mniej, mniej ludziów, ale i tak jest. Jeszcze nawet żadnego inwalidy, kurczę, nie było. No w sumie i dobrze. Nie trzeba się z rampą pitolić, bo ta rampa czasami się otwiera, czasami się nie otwiera. Kolejny dzień wypłaty. Dobrze dawać pieniążki, bo na kolejny odcinek też trzeba jakiś autobus kupić. No proszę, trzydzieści pięć tysięcy.
Hi.
Całkiem dobrze.
Oh no! I really took priorities.
Wszyscy? Wszyscy. Dobra. No to lecimy dalej. No. I zobacz, i tip-topami zasuwa. No idźżeż, kobieto. Gdzie co, ciekawi mnie jedna rzecz. Ja tam miałem właśnie osiągnij dzień wypłaty na tej trasie. I ciekawe, czy ja ten dzień wypłaty, czy to, czy to już mi zaliczyło. Tak. No, także mam jedno zaliczone. No to akurat, mówię, dojedziemy sobie do końca. Wrócimy sobie na, na dworzec P K S-u. No i tyle na ten odcineczek. No a następny, oczywiście sobie tutaj te, e, resztę tych misji dokończę poza odcinkiem, zrobię troszeczkę pieniążków i na następny odcinek, e, zrobimy kolejną trasę, zakupimy kolejny autobus nowy, żeby przynajmniej chociaż na odcinku jeździć czymś innym. Bo tak w sumie, prawdę mówiąc, tutaj ta gra jest tak bardzo powtarzająca się, nie?
Czyli po prostu trzeba, od, no, odblokowujemy jedną część miasta, trzeba zrobić yy, no, trasę, ewentualnie zakupić autobus, przejechać się tą trasą, osiągnąć tam przystanki do któregoś tam poziomu, także to wszystko jest takie powtarzalne, nie? <clears throat> No i co, Koluniu? No, jedź.
I just love my cat so much.
Tak, to już będziemy chyba wracać już potem, już do, już do miasta, także teraz będzie tak, main station za dwie minuty, czyli dworzec P K S. No zobaczcie, co chłop robi. Ja mam, ja muszę go puścić, on, a on mnie, <laughs> on puszcza mnie. Co to? W co ja tam uderzyłem? Kurczę, miał, miał być przejazd bez żadnej skuchy, no. <laughs> Nie wiem, może za bardzo ściąłem ten zakręt. No nic, czekać, tutaj mamy drugie rondo. Z jakąś, z jakimś arcydziełem na środku. Nie no, tak samo miałem, chyba że tamten, co mnie puszczał, to stwierdził, że jednak mnie nie puści i mnie walnął w bok, nie? <laughs> Też tak może być. Main Station, City Center. A też, też posłuchajcie dźwięku tego autobusu, też inaczej brzmi. Seaside Valley. No i jesteśmy na dworcu, tylko my sobie zajdziemy tam od strony, bo tutaj jest jakby z boku dworzec, a my sobie pojedziemy z, na główny station. O, mamy zielone. Go, go, go. No i dobrze, oczywiście ręczny przyklęk. Otwieramy drzwi. O, przystanek gotowy do ulepszenia. Super. Im bardziej ulepszony przystanek, tym możemy więcej tras na nim połączyć. Się połączyć, no, dodać. No i też tam bodajże chyba jest większy, większy chyba przychód, z tego co pamiętam.
But a day off too.
O, akurat znowu zielona. Zielona fala normalnie. Ambersgate. Ambersgate, potem mamy City Hall, no i powrót na, na dworzec P K S-u. P <laughs> K S. <laughs> Niech będzie.
Thanks for being so punctual.
Idealna pozycja, doskonały czas, dobry przyklęk, no wszystko idealnie.
See ya.
Oprócz tej walnięcia w przeszkodę, jaką, tylko nie wiem którą, co ja tam walnąłem, no ale to szczegół.
Oh, hot.
Dobrze, chyba wszyscy. Proszę siadać. Jeszcze wam na koniec sprawdzę bileciki. A co?
Here.
Here you go.
O, proszę bardzo.
Yesterday, but Um, here.
No tutaj, tutaj już siedzą podwójnie.
Here you go.
<laughs>
Where is it? Ah, <laughs> here you go.
No, proszę bardzo, wszyscy mają tutaj bilet, tam tylko jedna, jedna osoba nie miała. O, proszę, pani też bez biletu. No.
What? Oh, um, here you go.
A i proszę, i trzecia osoba. No i super, widzicie? Trzech gapowiczów. Trzech gapowiczów, kurczę, złapanych. Nie chciałem się kupić biletu, myśleli, że im się uda. A tu ząg. <laughs> City Hall. City Hall, czyli... Co to jest City Hall? Rynek. Tak mi się wydaje. Ale to chyba jakoś tak bardziej z boku, bo pamiętam w dwa tysiące osiemnastym roku, jak ta gra wyszła, tak? W dwa tysiące osiemnastym. To City Hall było w innym miejscu. Czy no w innym, no w centrum miasta, także to może być tak, może być tak z boku. Dobra, słuchajcie, to jest ostatni przystanek. To jest ostatni przystaneczek. Także tyle na, tyle na dzisiaj. Tak jak właśnie, patrzcie, tam chłop przechodził przez przystanek, no masakra. <laughs> Także zmiana planów. Na każdy odcinek będziemy sobie po prostu robić jedną traskę i będziemy ją przejeżdżać sobie nowym autobusem. Dzisiaj padło na, na Setrę w owijce e, gamingowej. Proszę, GameTech U K. To akurat <laughs> podpasowałem pod, pod miejsce, w którym akurat, e, w którym mieszkam. Także tak jest, Game, GameTech U K. Także na ten odcineczek tyle. Dziękuję za oglądanie. No i zapraszam na kolejne odcinki z Bus Simulator dwadzieścia jeden. Trzymajcie się i do następnego. Cześć, cześć.